Nie, ja pierdolę, no dlaczego jestem taki słaby już w tą grę? To wszystko przez to... No świetnie, kurwa. To wszystko przez to przechodzenie tych wszystkich części, nie? A walka na boty nie jest dobra. No jak... Boże, kiedyś to niedopuszczalne było coś takiego. Trzeba byłem nietykalny w tą grę, kurde. Co to ma być? W ogóle jakie głupie ruchy tutaj robię.